Jeżeli mój odcinek Ci się bardzo spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Elo, elo, 320 ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku ze Skywarsów, w którym oczywiście będą obiecane dla was pozdrowienia, także serdecznie zapraszam do oglądania. Okej, ziomeczki, na samym początku chciałbym wam znowu podziękować za kolejny pobity rekord lajków, było pod ostatnim filmem 410 lajków. To jest naprawdę coraz większa liczba lajków na moim kanale. Bardzo wam za to dziękuję i mam nadzieję, że w tym odcinku też dacie rady pobić rekord. No i oczywiście pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie pogadać ze mną, to zapraszam na mojego TeamSpeaka stejv.pl i tam właśnie możemy sobie pogadać. Także serdecznie zapraszam, no i widzimy się już za chwilę w arence. Okej, ziomeczki, jesteśmy na pierwszej arence właśnie na Skywarsach i okej, ziomeczki, z tego co zauważyłem, to jest tu bardzo dużo moich widzów ogólnie na serwerze, ale teraz na arence, także muszę uważać, żeby to mnie nikt nie sfokusował czasami, bo tak też bywa. No i ja już po prostu jestem gotowy do walki, tak w sumie. W sumie to tak 2 na 10, ale możemy się bić. Dobra, idziemy na środeczek, tak, taktyka Weronika, idziemy na środeczek. I to jest źle, co robię, o dobra, teraz może być. I dobra, bierzemy najpotrzebniejsze rzeczy i zjemy sobie refila. I co pierwsze? No i po co? <laughs> I po co to? Jajkę? Dać ci swoje jajko? Chcecie też moje jajeczko? Chcesz moje jajeczko? Dobra, itemki zbieramy, ziomeczki, bo to nic nie będzie, nie będzie, nie ma lipy, same dęby stoją. I dobra, prawie cały diamentowy cheeseplate. I chyba dzisiaj znowu zrobimy na odcinku burżuazję. Z tego co mi się zdaje, bo naprawdę dużo itemów mamy i w ogóle, tak zajebiście jest. O, i miksturki dwie na stręża, ziomeczki, tak o. Burżuazja, pijemy miksturkę, w razie jakby ktoś tutaj się wbił do nas. I tak o, idziemy do góry, tak, ziomeczki, idziemy do... O, tutaj to, tego, a może to jest jeszcze... A tak w sumie to 2 na 10, tutaj jest skrzyneczka, dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. Tylko, kurczę, kurczę mole, no. Zaraz zabiję, no, jak psa. Nie no, żartuję, nie jestem jakimś... Przepraszam, przepraszam. Dobra, dawajcie mi ten walk power 1. Oj, tam stack wywaliłem dobrego tego surowca. Ziomeczku, sorry cię, muszę ci powiedzieć, że lecisz. Nie poleciał. Nie poleciał, no. Jaki typo. Oj, ktoś mi blokuje strzały. Dobra. Czekaj, robimy losowanie może, co ziomeczki? Takie w sumie to 2 na 10 losowanie, ale jakieś tam zrobimy, co? O, tego to już wylosowało. Patrzcie, ktoś mi blokuje strzały, no. Jakiś free kill, no, pewnie Pawelski.
Say what?
Patrzcie, patrzcie, jaka bitwa tam. Patrzcie i patrzcie, na mnie pójdzie jeszcze coś.
Nie, nie na mnie, dobra. Ja tak proponuję to tak... O, tutaj jeszcze jednego mamy księciunia. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, księciuniu, poczekaj, księciuniu na mnie. Poczekaj, ja tutaj cię zdejmę za chwilę z łuku, Power 2. Tutaj nie ma... Wow. My touch my tralala, my ding ding dong. No dawaj, touch my tralala. Dawaj, no ja to nie, uciekasz. Lama. Lama uciekająca. Ale patrzcie, patrzcie, no patrz. Jep, i lecisz. Niestety nie poleciał aż daleko. A ty co tutaj robisz? Co tam robisz? Pawelski, ty... Blokuje mi strzał. Ja nie wiem co do roboty w sumie tutaj, bo taka nuda, że oni po prostu się boją podejść do takiego frekila jak ja.
Surprise, motherfucker.
Dobra, ziomeczki, zostały jeszcze dwie osoby, bo tamten z tamtego zdjął z Śnieżki, także fajnie było. Ale dobra. Ja tak proponuję, to tak o, pójść zabić tego, w sumie tak 2 na 10, rzucić tam perełką. W sumie to, tak w sumie to, Musiałbym to przedyskutować troszkę, ziomeczki. Bo jak się tam tepnę, no to tak w sumie to nie wyda. No ale patrzcie, jak tam się tepnę, załóżmy tak o, pójdę do niego i teraz go zabiję tak po prostu z siebie, nie? Rozumiecie? No to załóżmy, o, wygrałem, o, jakie zaskoczenie. Zaskoczenie, naprawdę zaskoczenie. I dobra, <clears throat> idziemy na środek teraz. Tylko żeby nas nie zrzucił ten pajac teraz. Bo ja tak się boję trochę, wiecie, ziomeczki? Bo chorężnu może. <laughs> Dobre, nie to co na czacie to napisał, to było dobre. Dobra, ziomeczki, ja tam uważać muszę też, bo on... Gdzie on się buduje tak w ogóle? A gdzie on tak mnie? Czemu mnie? <laughs> Czemu mnie? A czemu mnie akurat? No czemu mnie? Ja się boję też trochę, ziomeczki, o moje życie teraz, bo to było zbyt ryzykowne jest to, co robię. Ale spokojnie, dałem radę sobie, ja zawsze daję rady w trudnej sytuacji. Dobra, Nie wiem, czemu się nie dobudowałeś, to ja ale ci pomogę się budować, tak rozumiesz, tak ziomeczku, tak za to, że się znamy, to ja się tu przyteleportuję do ciebie, jep. Skill, kurczę, skill skoczka i jestem. Dobra, jestem u ziomeczka już prawie i tylko muszę tego zwrócić tak lekko. A, nie trafiłem! Nie trafiłem! Dobra, ziomeczki, idziemy na środeczek, znaczy na środeczek do niego w sumie, tak, 2 na 10. No i to wygra, no i to wygra, no ja to wygram, no w sumie to możliwe, że to wygram. Ale tak nie do końca w sumie, bo jak on mi teraz to naskoczy na nie powiem na co, na pośladki. Ja sobie miksturkę Strange oczywiście wypiję i mogę już do niego lecieć w sumie, tak 2 na 10 bym tak sobie teraz skoczył, ale jakbym tam spadł, to pracę na wysokościach. Oczywiście, że pracę na wysokościach, ziomeczku, ale ja cię mam na 2 hity, w tym wypadku na 3. No, przepraszam cię, ziomeczku. Dziękuję za obejrzenie tej arenki, widzimy się w kolejnej. Ziomeczki, jesteśmy na kolejnej arence, także całkiem fajnie nam idzie i mam nadzieję, że wygraną będziemy mieć znowu w wszystkich arenkach, także oby, oby. Oby tylko nic nie O! <laughs> Co ja zrobiłem? Rzuciłem perełki! Ja nie mogę, ale debil, no ja nie mogę.
Dobra, ja bez komentarza, proszę bez komentarza. Proszę bez komentarza, naprawdę to naprawdę teraz może świadczyć o tym, że przegram tą całą rękę. No mam nadzieję, że takiego czegoś nie będzie właśnie. No ale trochę tak nie wyda. No ja powiem wam, że no tak dobry mam EQ, no ale tak by było szybciej w sumie, że perełki tam by i nie ma, prawda, nikogo. No ale dobra, ziomeczki, co zrobi, że głupota nie boli? No żeby głupota nie bolała, żeby bolała głupota, to wiadomo, by się ustatkował, ale niestety tak nie jest i dobra. I dobra, i poleciałem, nice, nice, to było dobre, nice, nice, nice. Okej, ziomeczki, jesteśmy na kolejnej arence i właśnie musimy coś tutaj zdobyć, tak jak w poprzedniej rundzie, tak jak wygrana musi być, wygrana musi być, naprawdę musi być, bo inaczej to unsub. I słuchajcie, itemy są takie średnie, powiem średnie, lecz ja mam bardzo dobrego skilla, jak wiecie, w tym, że rzucać perłą każdy umie, ale ja umiem to najlepiej. O, no właśnie, najlepiej to umiem, właśnie teraz możecie się przekonać, jak to zrobiłem. No i słuchajcie, jesteśmy na środeczku, bierzemy itemki. No a tutaj nam wyskakuje. O nie. Dobrze, nie wyskakuje. Myślałem, że już ktoś tutaj wskoczył. Dobra, diaksowa klata, nakładamy i jedziemy. Nie ma nic fajnego. Dobra, tam jest diamencik, ale nie chcę mi się po niego iść, bo i tak nie mam jak go wykopać, dlatego jep, skoczymy sobie na dół i tutaj pozbieramy jeszcze itemki. Tak, i refilka trzeba zjeść, bo inaczej unsub, dobra. Tak, cheeseplate znowu diamentowy wezmę sobie. Tak, tutaj nic, spieprzamy, bo zaraz nas rzucą. Nice, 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 tutaj też nic fajnego. W sumie tam strzały były, to mogłem wziąć, ale dobra, nic się nie stało. Dobra, i tutaj, o, na, nice, nice, nice. Dobra, jeszcze na pletka, jeszcze na pletka trzeba schować. Dobra, jest. Dobra, jep, i możemy gotowi do walki być, co prawda. EQ takie w sumie to 2 na 10, no ale jakiś tam jest, także trzymajcie w kciuki. No i oczywiście like musi być, bo inaczej unsub. Dobra, tutaj jest ziomeczek, tam gdzieś tam obiega, tak? Fajnie, tam wszystko full, full bajerka. Tu, o proszę, o patrzcie! Badumpc, badumpc. Okej, dalej szukamy jakichś frekili, tam są dwa. Tam są dwa frekile, także muszę jednego zabić, chociaż jakoś tak trafić, przynajmniej taktycznie. Jeszcze, wyjrzyj, wyjrzyj, ziomeczku, wyjrzyj przez okienko, wyjrzyj. Tam masz prawie mało HP na pewno. Wyjrzyj, jeszcze raz wyjrzyj. Nice! No i nie macie, nie macie, proszę cię.
Kolejnego zaraz też nie będzie, patrzcie, jak się schował, skurczybyk. No i nie zabiję go już. Dobra, gadam już normalnie, ziomeczki, przepraszam was bardzo, no ale jestem dzisiaj bardzo podekscytowany. Widzicie, jak mi arenki... O, no i kolejny frekilek, no proszę cię. <laughs> Co kurwa? Sam spadł! O Jezus Maria, nawet niego nie musiałem trafiać. Albo się przestraszył mnie, albo nie wiem. To było naprawdę dobre. <laughs> O kurczę mole. I stąd oni mają sojusz, tak? Sojusz niby, tak? Sojusz, tak? I taki zajebisty jesteście, tam tak 2 na 10, dobra. Ja tak sobie tam, nie dam rady tam strzelić. Dobra, strzału mi zaraz zabraknie, to muszę oszczędzać troszkę. Bo przecież tam są jeszcze dwa frekile, tam jeszcze... Leć, leć, leć! Leć, Małysz! Leć, Małysz! Leć! Nie! Leć! Leć, Małysz! Teraz polecisz! Cześć, Małysz! Dobra, poleciał! Poleciał jak Małysz zakopany, dobra.
Później lecieć, lecieć, falują mu narty, ma wiatr pod narty, fantastycznie! Adam Małysz!
I jeszcze jednego trzeba tam posłuchać, tak żeby fajnie poleciał. Tylko które, o tam, o, jeszcze jeden taki stypek. Taki Skywars Ghost Sniper bardziej niż tego, niż taki Minecraft, tylko Ghost aż nie, żartuję. Ghost Sniper, tak właśnie. I dobra, gdzie tu są jeszcze ziomeczki? Czy tylko tam jeszcze są frekile jakieś, czy... Tam troszkę trudno będzie z nimi, ale dobra, postaram się wygrać. Oczywiście wiecie, o co mi chodzi, nie? Już ludzie piszą, czy nagrywam, może lepiej nic nie będę pisał. I tam właśnie lawa się rozlała i zostało tylko dwóch ziomeczków, dlatego ja, słuchajcie, spróbuję to ugrać oczywiście. Wiecie, jak to jest, jak się gra dwóch na jednego, no to troszkę jest lipa, no ale wiecie, ja mam skilla, skillsy, łopaty i inne, te, wy rozumiecie, tak, napiszę ta, może skoczy, może skoczy, skocz. <laughs> Może skoczy. Może skoczy, słuchajcie, patrzcie na to. Może skoczy, może akurat wykaże się męstwem. Aha, no dobra, takie się bawisz. Dobra, dobra. Może w sumie zaraz jakoś to uzgodnimy w sumie, tak 2 na 10 może będzie. Ale no może jakoś to wyjdzie. Czekajcie, bo ja się coraz bardziej boję, ziomeczki, coraz bardziej. O nie, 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 nie rzucaj. Nie rzucaj we mnie. Dobra, ziomeczki, raz kozie śmierć, także słuchajcie, ja piję miksa za chwilę i tylko zbiję go. I tam postrzelam trochę w tamtego, szpeges, szpeges, szmery, bajery, on ma perełkę chyba, z tego co mi się zdaje. I słuchajcie, nie wiem co o, wskoczył!
Dobra, Dawid nie ma cię już, Dawid cię nie ma. O, no, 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 no! No! Ale mnie nie zabił, dobra, nie zabił mnie, także słuchajcie, 2 na 1, no to trochę tak lipa była, no ale dziękuję wam za obejrzenie arenki. I właśnie teraz pozdrawiam wszystkich na kolejnej arence, także radzę słuchać osoby, które napisały właśnie w komentarzu pod ostatnim filmem, zostaną pozdrowione właśnie teraz. Także dziękuję za oglądanie, na razie. Pozdrawiam Hardcore23, Minecraft Craft, Kolo 555, Xpatrick 1337, Mamskilla, Jakub Wojdak, Bungurlic.pl, Bromol 854, Genesis, XDDX TV, Gorex, Emigirl XDDD, Cytryna X12, Misia 1234, Sławek Sławko, Marcin Milion, Brzuszek, Peggy, Piwko, Lumik, Nictus, Kiro Gaming, Phoebe Playgame, Minewal 323, Premiuski, Gazowy Smalec 1, Kotka, Minecraft Demo, XZ, XZ46, Ponti, Michał Lolo, Sporak 7, Icenik Cox, Szokoły Szokowy, Wiki XD, Przeczucie, Mr. Oddons, Growek, Mr. Hubert, Kupse Kupse Kupsa, <laughs> tak, Kreatywny, Bartek Cox, Snaker, Kamil Spokos, Bartosz Kloch, Kuba 0742, Wadi.pl, Pan Wanilie, Karpic 901, Hardcore Play Games, Minecraft Mod, Edie 3344, Liminox Ity, Dewixer TV, Dominika 16, Energizer, Cyborg, DMC Dawid.pl, Janosik.pl, Piotrek JXD, Play Games, Lumik, Jakub Piwek, Hubcio, Wila 7, Szłetam, Igor Rozanski, Dawid Dawidow, Wiki 200230, Jakubowski, Kuba Maj 22, Adrianowski, Wiktorek 619, Heavy Heidzi, Emil Kaczmarek, Kaczmarek, Kowen.pl. Tak, to jest pierwsza liczba i teraz resztę liczby, o kurczę, ile was tu jeszcze jest, więc tak dalej. Emil Kaczmarek to był, Pirox Gaming i Czuja, Adam Wałżak, Korinka, Judo.pl, Ang TV, Miki Makowski, Achwerene Ciastka, Dawid Grabowski, Wiersionka, Annuleczka 1909, Michał Tchymas, Cytrynka, Mamskilla, Hajslata, Makuno Polo, Bromol 854, Lite Będzik, Minecraft, Radi, Krwawy DJ, Gising, Epotok 2, Foxman, Cyniax, Mili.pl 89, Mr. Farciak, Deadleno, <laughs> Tak, sorki, Richo Mróz, Filipo 5, Pseudo Człowiek, dalej lista, Mateusz Kaszner, Matixowy, Teka, Kotokrowa, Krowa, Hardcore 23, Timson, Square Games, Delucas, Cichy 2000, Windows.pl, Bartek 13200, Sebix X320, Piotrek Kotowicz, Lars Gontarz, Jakub Dzimara, Złote Jabłuszko, Gorek, Pikachu, Black Hawk, Alka Hater, Mimek 1234, Dawid, dalej będzie Dawid, Szymon Fiegler, Rabbiton, Prawdom, Kamil Shops.pl, Kuba 0742, Szajbusowy, Hamski Fifacz, Morodons, Dawid Freyman, Eskimoska, Dasiek, Szyszka, Play Games, Darman Play Games, Sorticraft, Pat Oliver, Kuba Harczuk, Minecraft The Demo, Deszy HPL, World of Magic, Wintix.pl, Michalo, Xkali, Przemek Jakobski, Witox.pl, Krapeku, Lenego, Czarny Mistrz, Marlena Wójnicka, Universi, Coca-Cola, Mini 822, Lumiczek, Minecraft.pl, Madziana, J. Emat 2004 Gaming, Mori X Official, Harry Potter, DMC David.pl, Martyna Wójcik, Kamilos 02, Ciapozetti, Fantusik, Ocenik Cox, The David Ford, o Jezu, się zmęczyłem, JT, dalej będzie JT, David Dawidow, Rap TV, Panda, Oliver, Over 9000, Adrian Grabowski, Ninma, Dedamit.pl, Jesse Pozdro, David i ty, Minewal 323, Arkadiusz Mickiewicz, Polski Kowo, Olek Karek, Szyb, Cior Mojkowski, Koksiara 99, Mathew, Night Team, Waldka, Xezras Online, Engine Play Games, Lightosowy, Chris.pl 1993, Your Sensei Pro, Kuba Wiszkiewicz, Minecraft Oskar Rzębuski, Pombom, Nelly Usar, Dereality.pl oraz XBL Urp Arena oraz Rafał Malik, także idzie duża liczba była, no ale jakoś sobie poradziłem, no przepraszam, jeżeli wystąpiły jakiekolwiek błędy z waszymi nikami, no niestety nie dam rady wszystkich ników do tak dokładnie przewidzę, bo naprawdę macie przecudne niki, także słuchajcie, bardzo wam pozdrawiam wszystkich tutaj wymienionych oraz tych, których jeszcze nie wymieniłem, no i mam nadzieję, że odwdzięczycie mi się w tym lajkiem, tak? Dziękuję.